To jest horror na, na, na zasadzie jakiegoś filmu porno normalnie, no nie wierzę, no wchodzę do domu, pani nie ma, a zaraz się pojawia przy łóżku, no. No patrzcie normalnie, no. Kurde. Ale będzie ruchańsko, chyba. Hej, cześć, z tej strony Neskot, to jest Pizza Delivery, czyli dostawca pizzy, w której wcielamy się w dostawcę pizzy. Naszym zadaniem jest dostarczanie pizzy do domu, w którym nikt nam nie otwiera drzwi, ale krzyczy do nas, żebyśmy zostawili ją w środku, a potem dzieją się dziwne rzeczy. No zobaczymy, jakie dziwne rzeczy się dzieją. To jest interaktywna e, fikcja. Tak, jest tutaj napisane bardzo ładnym drukiem, więc y, jedyne, co nam pozostaje, to chyba zobaczyć control. O Jezu. W S A D move, interaction is automatic. Ok, czyli interakcja jest automatyczna, a wsadem się poruszamy. Ok, dobra, to już wiemy. Ja pierdzielę, jaki zrąbany dźwięk. Poczekajcie. Ok, ok, mamy to. It's late. You have reached the last house on the delivery list. Deliver the pizza quickly and return home. Warning, this game is suit, suitable, suitable only for gamers of fifteen years and above. Please quit this game if you are suffering from heart diseases. If you are frightened or offended by darkness, disturbing graphic and loud sound, do not play the game! Okej, zrozumieliśmy dobrze. Perfect English, ja wiem, ja wiem, ja nie umiem czytać, ale przynajmniej rozumiem. Dobra i tyle. Dobra, zaczynamy, kochani, click to continue. Okej. Shahbaz Khan. Inspired from Pizza the Tamil Movie. Pizza the... Oho, patrzcie, jakie pudełko dobre! I w sumie tutaj dużo się nie dzieje, ale grafika jest naprawdę beautiful. Tą grę polecił mi Big Q J. Nie wiem, jak to przeczytać tak naprawdę. Napisał w komentarzu pod ostatnim horrorem. No i mamy nowy horror, kochani. Mamy nowy, kochani, horror. Mam nadzieję, że się cieszycie, bo poprzedni horror nawet dobrze odebraliście tak jakby, prawda? Więc jest okej. O dobra, pamiętajcie, interakcja jest dokładnie taka, znaczy jest dokładnie... Okej, jest, jest automatyczna interakcja. Who is it? Kto tam? Pizza Delivery! Oh, I'm upstairs. Please come on. Come in. I will be there in a minute. Wejdź proszę, będę tam za chwilę. E, ja nie chcę tu wchodzić, bo tam jest dziwny obraz. Nie, dobra, wejdę, nie będę taki. Okej, dobra. E, on the table, okej. Czyli mam położyć pizzę na, na stole. Na którym stole? Na tym stole? Na którym stole mam pizzę położyć, kurde? O, jest, dobra, położyłem. Proszę, zostawiłem ci pizzę, kochany. Panie, który chciałbyś, żebym zostawił ci pizzę. Ale mam głośne słuchawki, ja pierdzielę, ale będę się darł, jak coś mi wyskoczy. Nie, bo ja...
O cholera jasna. Ma'am? Can you see? Up there? I have my phone. I can see it from... From its light. Okay, co? Okay, uh, what? Uh, what? Crap, I should tell her. Au, nie wiem, co to znaczy. Jak, jakaś choroba to jest, ja jestem tego pewien. Shit straight. Ma'am, I need to go. Pani, ja muszę iść, kochana. Kochana, ja nic nie widzę, jest tu ciemno jak w dupie. Czemu zgasło światło? Czemu ten Pizza Delivery się w ogóle nie dziwi, że zgasło światło? I czemu on się dziwi tylko, że jej to tak długo zajmuje? Przecież to kobieta, jasne, że mi długo zajmie, tak? Muszę wyjść stąd! Dokładnie teraz! Ja pierdzielę! What the fuck was that? No dokładnie! Jakie dziwne drzewo za oknem. Ja nie wiem, co mam robić! Kochani! Spanikowałem. Spanikowałem, jestem spanikowany. Automatycznie mogłem powiedzieć, że jestem... No ciemno tu jak w dupie, jeszcze jakbym się nachlał, no dosłownie, no. Podobno podczas pracy nie można pić. A ten się wziął i nachlał, no. Jezu, jak ciemno! Wiecie co, pójdziemy na górę. Chociaż ja gówno widzę. Idziemy. Kochani, jestem mężczyzną i idę na górę. Nie mogę! Nie jestem mężczyzną w takim razie. Gra odebrała mi moją męskość. Nie pozwala mi wejść na górę. Jest tu ciemno jak w dupie. Ja nic nie widzę. Coś się dzieje. Tu coś jest? Hello! Tu nic nie ma. Jest tylko jakaś szata. Hello? Missus Where are... Locked. Okay, motherfucker. Where are you? I'm gonna kill you! So soon! Zabiję cię, kobieto! Tu coś jest, tu nic nie ma. Locked! Wiem, że było locked. O! Coś się... A ja pierdziule, to może pizzę przynajmniej zjemy, no panie. Panie, jak już masz umrzeć, to przynajmniej zjeść to pizzę, kuźwa, no. Ja tu gówno widzę, jest ciemno jak w dupie. O, o, o! O, to było przydatne. Nie wiedziałem, że tak mogę. Locked, dobra, okej, dziękujemy bardzo. Eee, może tu się przejdziemy. Tam nic nie ma. Eee, telewizor! No, ja bym se obejrzał z chęcią. To jest niby łóżko, tak? A to wygląda jak jakieś... Wow! To jest chyba jakieś narzędzie... A nie, to szafka. Dobra, myślałem, że to narzędzie tortur. Locked pewnie. E, telewizora nie mogę włączyć. Idziemy stąd. Ciemno, ciemno. Tu jest ten obraz zarąbisty.
Pani, czy ja mogę wejść tam do ciebie na górę, pani? O, mogę już teraz, o, czyli światło było mi potrzebne, okej? Dobra, poczekajcie, zwiedzimy jeszcze może ten pokój. A tu też jest ten, okej, komputer. No ja bym wezwał pomoc, no ja bym wezwał pomoc, bo tu już normalnie nie ma sensu tutaj chodzić, bo to ja to jest ciemno jak w dupie. Normalnie tak wam muszę powiedzieć, no ja się boję wejść na górę, ja wam powiem to szczerze. Te schody wyglądają bardzo podejrzanie, jakby normalnie były specjalnie tak zamieszczone, żeby... A ja nie wiem, co ja w ogóle gadam do was, kurde! To jest strych? Tam nie ma pokoi? Ja tam nie wejdę. Ja tu już sobie posiedzę na sofie, poczekam na panią. No ja bym pizzę chciał zjeść, mogę zjeść pizzę? <laughs> Po co ja to zacząłem, jak nie mogę zjeść? No dobra, idźmy na tą górę, no już niech będzie. Kuźwa, zestram się pewnie ze strachu, jak zaraz tu wejdę. Ja pierdzielę, jest jednak pokój, dobra, to jednak nie taki do końca strych. Okej, dobra, okej. Tam coś musi być, co mnie zaraz wystraszy, ja pewien tego jestem normalnie, tam jest okno. O, konik na biegunach, biegunach dwóch, północnym i południowym. Czy jakimś tam, nie wiem, jakieś tam są bieguny. Północny i dolny, no południowy, no musi być to południowo, kuźwa. Tam nikogo nie ma, proszę pani! Proszę pani! Jest tam pani w środku? Pani w środku to telefon. O, w dupę jeża. To o to je chodziło z tym telefonem! Że tu blinka mi światło, znaczy no, że miga mi światło, bo blink to jest... O ja pierdzielę! O ja pierdzielę! Ja... O kuźwa! She's not here! Ma'am? Ma'am, wezmę twój hajs i ucieknę, dobra, ma'am? Czy nie dobra? O, w dupę jeża. Wszedłem ci na łóżko, mam nadzieję, że nie będziesz na mnie zła. Pani. Pani, you are not here, where are you, mister Pani? Pani? Ma'am? You are not here, I'm telling you. O fuck, wszedłem w dach. No kuźwa. Motherfucker. Tam się coś świeci. Mogę wejść przez ścianę? Nie mogę. Mogę wejść za pudełko? Nie mogę. Kurde, ja się boję, słuchajcie. Ja pierdzielę, jak, jak mnie w konia zrobiła, jej tu nie ma. Jak mnie w konia zrobiła. Ale te tekstury to normalnie szacun za nie. No jak gdzie ja mam iść, jak telefonu pobrać nie mogłem, znaczy zabrać nie mogłem, tak? Ja piu, piu, piu. Ja mam zejść na dół? O, kuźwa. O, ja pierdzielę. O. Maybe she is downstairs. I'm downstairs and you are not here. You pe... Ma'am, where are you? Ah, what the fuck? Okej, to jest chyba her phone. O, ale ona mnie zaraz w konia zrobi. Ja wam mówię, ona teraz będzie na górze. Teraz to tylko takie, wiecie, jest takie... Takie wejdź na górę! To się zestrasz ze strachu, jak wejdziesz. Ostrzegam.
A! O, w dupę tu stała! O, się oplułem klawiaturę! Odbierz to, kobieto! Mężczyzno, nie wiem.
Mommy? Mommy, where are you?
A, ja ty... No dokładnie!
Mommy? You said you were the take out, Mommy.
O kuźwa. Like a... Szczecin? Tam pisze, tam jest napisane Szczecin? Like a Szczecin? Jesteśmy w Szczecinie. Szyjrezychły? Nie wiem, co tam jest. Place of... Nie wiem, co tam dalej jest napisane, kurczę. P L G A chyba. To jedyne, co mi przychodzi do głowy. Słuchajcie. Like a Szczecin place of P L G A. No dobra. Ja dobre to było. Mami, where are you, mami? Zabrali mi mamusię. Pewnie to jest jakiś duch, kurde. Mami, please stop. Tu nie będę szedł, bo tam coś, konik jest polny. Dobra, idziemy w dół, kochani, bo nie mamy innego wyjścia. Tam czeka na nas pani. Pani. Ładny żyrandol przynajmniej ma ta pani. Dobra, jak już mam się zesrać, to srać na całego, a nie tylko na pół pokoju.
Zach,
Yes! Motherfucker, where are you?
I just wanted to let you know that I love you.
Kochasz mnie? No dobrze, ja ciebie też kocham.
You was has meant everything to me. But I can't do this anymore.
O nie. Nie zabijaj się, pani!
I love you.
Ja ciebie też kocham!
No one can change that.
Dobrze! Mogę wejść?
I'm really going to miss you. Please don't be sad about this, okay?
Nie będę!
I love you.
O cholera jasna, jaka baba. Ale ma tyłek, o! Chodź na już rzucimy, panie. Panie! To jest... To jest horror na, na, na zasadzie jakiegoś filmu porno normalnie. No nie wierzę, no wchodzę do domu, pani nie ma, a zaraz się pojawia przy łóżku, no. No patrzcie normalnie, no. Kurde. O, ale będzie ruchańsko, chyba. O kuźwa, strach się bać tam wchodzić. Niby kurde wiem, co może się stać, ale no będę musiał zacenzurować wszystko. Kochanie, jakby co to wie, nie miejcie mi za złe, dobra? Ja nie wiem, co tu będzie się działo, jak zaraz mnie rzuci na łóżku, to ja tu pewnie zejdę na zawał. Kuźwa, ja się boję do niej podejść, ładna dupa, ale nie. Nie, kurde. Ale, ale kurde się boję. Ja pierdzielę, ale wy sobie nawet nie wyobrażacie. O, dobra. Raz kozie śmierć. Lecimy! Baby! O kuźwa! Ona nie ma mordy, ja pierdzielę jak... O! Ale się szczęka, jak chyba brzydki jestem, ja piór. O, o, o co to? Okej.
Okej. I need to stop moving my heart. Not, nothing is really, nothing is real. Don't walk or you will die. Wait, aha, okej, okej, okej. Już, już nie mówię. Już nie ruszam się, znaczy. Okej, don't walk. Okej. Ja się nie ruszam. Ja się nie ruszam. Ja sobie postoję. Mógł, myślałem, że mnie rzuci na łóżko. No kurde. Ale się... Słuchajcie, ale się zawiodłem na tej pani, naprawdę. Z tyłu była ładna, ale z przodu widać, jak się... O, fucking shiten. O ja pierdzielę. Ja się nie ruszam! Nie daj, że nie gadaj, że umarłem. What? Czy mi światło po prostu zgasło? Is it over? I think so. Tak mi się wydaje, kochani. What? Was that all a nightmare? No miejmy kuźwa nadzieję. I'm still in my house, sleeping in my bed. Jestem ciągle w domu, śpię w łóżku. Nic mi nie jest źle. O, budzę się. A kuźwa, jestem w tam. W środku w domu jednak. Ja pierdzielę, pojawiło się światło, wszystko jest pomarańczowe, znaczy fioletowe. Dlaczego się to dzieje akurat dla mnie? Czemu wszystko ma kolor, jakbyśmy szukali krwi, nie jesteśmy detektywem? Mogę wyjść z tego domu? Locked, kuźwa, ciągle zamknięte. To ten żyrandol takie światło chyba daje. Pani, are you here? You are not here. A może coś na zewnątrz stoi? Gówno, prawda. Ale ta, ten dźwięk taki powtarzający, ale jednak kurczę fajny. Taki dodaje takiego czegoś, no. Okej. Jest ciągle napis. Pusto dalej jak w dupie. Tu też jest łóżko, tu też się można mnie rzucić. Ja nie wiem, czy tu warto wchodzić, kurde, słuchajcie, kochani. Baby, are you here? You are not here. So, gdzie ja mam iść niby? Baby? Ba O! What the fuck? Okej. Okej, myślałem, że coś mnie podpaliło. Ale jak widać nie. <laughs> Ale jaja, dobra. Okej, mamy zapałki, kochani. Hello, baby? Are you a doll? I know what you are looking for. O, to ta mała baby, która dzwoniła! Don't let him enslave you. The one who listened for your steps. Okej. The one who enslaved my family. Masz na myśli tą kobietę ładną. I will set you free. Follow me. Okej, idę za tobą. Ale nie idź tak szybko, kochana. Ale mam nadzieję, że mnie nie wykiwasz, prawda? Idę. Kochana! Idę za tobą.
Phone main door key. Okidoki. Ah, what the fuck? What to było? O, jak ja miałem od tego uciec, przepraszam bardzo. Tutaj przecież to się pod drzwiami pojawiło, ja wszedłem. What? Okej, to by było chyba na tyle, tak mi się wydaje. Bardzo fajna gra, podobała mi się, mam nadzieję, że wam się też podobało. Jeżeli tak, zostawcie w górę. Jeżeli nie, to też zostawcie w górę i komentarz, napiszcie swoją ocenę, napiszcie, jeżeli macie jakąś fajną minigierkę. I tyle, trzymajcie się, pa, pa, pa i widzimy się już niedługo, kochani. Pa, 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 pa. Psz.